Zbudowaliśmy koparkę na wzór Baksika. Co mamy na pokładzie? Ryzen dziewięć, sześć dysków, dwa dyski S S D czwartej generacji, zasilacz czterystowatowy, no i w zasadzie tyle. Ale co najważniejsze, cały system, jak widać, pracuje na Linuxie. W tej chwili minęło jakieś dwie i pół godziny od czasu, kiedy zacząłem tworzyć działki. Niestety z jakichś niewyjaśnionych na chwilę obecną powodów jeden dysk S S D M dwa zgubił się z systemu. Tu mamy wykorzystanie zasobów dysku, ogólnie zasobów systemu. Tutaj widać, jak pracują poszczególne wątki procesora. No i co? No i tyle. Na razie poznajemy ten system. Nie mam jeszcze zbytnio pojęcia, jak to działa, co można tutaj usprawnić, ale na chwilę obecną popularność tego jest już tak duża, że oczekuje mi jeszcze około czternastu koparek według specyfikacji, którą delikatnie zmodyfikowałem o komentarze pod filmem na kanale FoxBaksik. No i testujemy. Na chwilę obecną wszystkie maszyny odpaliłem na Linuxie. Jak widać, jest to też pobrany najnowszy system. Tu akurat mamy informację o systemie. Dokładnie tak samo to wygląda jak na Windowsie, wydaje mi się. No i tyle. Jeżeli macie jakieś pomysły, sugestie, uwagi, to proszę komentujcie. Myślę, że razem musimy usprawnić, yy, usystematyzować swoją wiedzę po to, żeby wspólnie dojść do jakichś konkretów i stabilnych wersji systemu, które dają nam najwięcej korzyści. Cześć!